Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. To będzie krótkie wideo. Trzy tematy. Norwegia wydać ma osiemdziesiąt trzy miliony euro, jak niektórzy twierdzą, na destabilizację Polski. Druga sprawa. Pożyczka Ukrainy, spłacana przez Polskę. Nóż się w kieszeni otwiera, jak brzmi pewne stare porzekadło. Dlaczego polscy podatnicy mają spłacać pożyczki i dotować państwo ukraińskie? Pożyczki oczywiście państwa ukraińskiego. I trzecia sprawa, ukraiński język w szkołach zamiast angielskiego, niemieckiego, francuskiego czy hiszpańskiego. Nie ma takiego precedensu na świecie, aby państwo, do którego napłynęli, napłynęli jacyś migranci, nagle wprowadzało jako wiodący język drugi w szkołach tego państwa język ludności napływowej. Przecież reguły są zawsze jasne. Ludzie, którzy migrują do innego państwa, mają tam się nauczyć obowiązującego języka, przyjąć, przyjąć tamtejsze obyczaje. Oczywiście mają prawo w swoich domach kultywować swoje tradycje, ale posyłając dzieci do szkoły, w mojej opinii nie powinno być zgody na to, aby sugerować, że to polskie dzieci mają uczyć się ukraińskiego, by dogadać się z tymi na przerwach w szkole, które po polsku nie mówią lub słabo, bo o takich informacjach donoszą rodzice. Kto ma dzieci w wieku szkolnym, ten wie. Tyle tytułem wstępu. Przechodzimy od razu, drodzy Państwo, na mocy prawa cytatu do publikacji prasowych, do celów edukacyjnych, polemiki oraz wyrażenia krytyki. I na początek serwis w polityce. Gdzie trafią osiemdziesiąt trzy miliony euro z funduszy norweskich? Wśród operatów, operatorów między innymi Fundacja Batorego. Fundacja Batorego, co Państwo pewnie wiecie, to fundacja założona wiele dekad temu, kilka, przez George'a Sorosza. Założył ją w konsulacie, zdaje się, R P w, czy P R L jeszcze wtedy, w Nowym Jorku. Ale to fundacja, która ma na celu wprowadzanie ideologii, no, którą ma wprowadzać, mówiąc krótko. To fundacja, co nadmieniałem w poprzednim materiale wideo, która oskarżana jest o destabilizację w U S A, o finansowanie czy współfinansowanie z rozwiązaną w pewnym sensie już przez Trumpa w U S A organizacją U S A I D. To fundacja, która w Indiach była wprost oskarżana przez partię rządzącą za destabilizowanie rządu Narendra Modiego, premiera Indii. I wiele, wiele więcej. To fundacja, która, Fundacja Batorego, to fundacja, która między innymi głównie koncentruje się na finansowaniu dalszym. Jest jakby inkubatorem do, do tworzenia i finansowania innych organizacji, w tym stowarzyszeń L G B T. I Serwis w Polityce zauważa, to cytat, to finansowanie skrajnego, no widzicie, co tutaj Państwo jest napisane. Niektóre słowa są nielubiane przez YouTube, dlatego czasami nie doczytuję do końca, powiedzmy, jakiegoś zdania, które chciałbym móc całe zacytować. Społeczeństwo obywatelskie to wyrażenie, które obecne władze odmieniają przez wszystkie dostępne w języku polskim przypadki. Tyle, że w ich rozumieniu często sprowadzają się one do środowisk i organizacji liberal-, le-, lewicowo-liberalnych. Królestwo Norwegii najwyraźniej rozumie to sformułowanie podobnie. Oto bowiem do naszego kraju trafią osiemdziesiąt trzy miliony euro z funduszy norweskich, a ich operatorami będą między innymi Fundacja, Fundacja Edukacja dla Demokracji, Fundacja Wspomagania Wsi i oczywiście Fundacja Batorego. Królestwo Norwegii nie robi tego dlatego, bo nas kocha, tylko dlatego, że jest to warunek dostępu, do, dostępu dla nich do wspólnego rynku Unii Europejskiej. To, że zgodziliśmy się na to, że te środki dystrybuuje sobie wedle własnego widzimisię jedna opcja, to duży błąd, przypomniał Kacper Płażyński, poseł Prawa i Sprawiedliwości. osiemdziesiąt trzy miliony euro z funduszy norweskich do Fundacji Batorego, też do Fundacji Stocznia i pozostałych. No i pytanie, ile z tego będzie miało trafić w istocie na promocję ideologii, która godzi w tak wartość chronioną konstytucją jak rodzina, w prawo chronione konstytucją jak prawo do wychowania dzieci przez rodziców w przestrzeni moralnej, etycznej i ideologii. I nie tylko to zresztą, szanowni państwo. Oto są pytania. I te fundacje, widać, są do tego, te pieniądze, które tam wpływają, są do tego, by w mojej opinii właśnie destabilizować. Podobnie, może tak, zobaczmy, czy podobnie wypowiada się teraz autor publikacji i przywołany tam polityk. Serwis w Polsce dwadzieścia cztery. Wiemy, kto dostanie pieniądze z tak zwanych funduszy norweskich. Ostry komentarz Bosaka. Podsekretarz stanu K P R M Marek Krawczyk poinformował, że pieniądze z tak zwanych funduszy norweskich znów otrzymają lewicowe organizacje pozarządowe. Wywołało to ostrą reakcję marszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka. Norwegia nie jest częścią Unii Europejskiej, ale ma dostęp do wspólnego unijnego rynku. Tak zwane fundusze norweskie są formą rekompensaty za to. To forma bezzwrotnej pomocy zagranicznej, której deklarowany cel to zmniejszenie nierówności ekonomicznych w Europie. Dostaje kilkanaście państw z Europy Środkowej i Południowej, a także państwa bałtyckie.
Redaktor naczelny Nowego Ładu Damian Adamus spytał, dlaczego te fundusze będą rozdysponowane jedynie przez organizacje lewicowo-liberalne. Dlaczego strona konserwatywna, mająca większe zasługi w rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, jest dyskryminowana? No właśnie, trzeba się dołączyć do tego pytania. Równie ostro wypowiedział się o tym wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak z Konfederacji Wolność i Niepodległość, z tej partii technicznej, w której pan Grzegorz Braun, z powodu takiego, że nie przeprowadzono prawyborów i nie wyłoniono w sposób, w mojej opinii, właściwy kandydata na prezydenta w minionych wyborach prezydenckich, no, został wykluczony czy odszedł. Mniejsza o to. A Konfederacja Korony Polskiej to partia Grzeg- pana Grzegorza Brauna. Zauważył pan Bosak, że zna trzy z pięciu podmiotów, które dostają te środki. Wszystkie mają przechy- przechył lewicowo-liberalny lub od lat są motorem napędowym przekształcenia naszego narodu w złym kierunku. I tu się z panem Krzysztofem Bosakiem, Bosakiem zgadzam. Absolutnie tak. Warto nadmienić, że te środki to nie dobroczynność, tylko rewanż ze strony państw spoza Unii na otwarcie naszego rynku na ich produkty i inwestycje. W związku z tym operator powinien być wskazywany przez nas, przez nasz rząd i powinny być neutra- i powinien być neutralny ideowo, dodał. Pełna zgoda. Oczywiście, że tak. Dlaczego zatem tylko i wyłącznie lewicowe organizacje, które skupiają się między innymi na finansowaniu ideologii tęczowej i zielonej, otrzymują te środki? Powiedziałem, że będzie dziś zwięźle, czy w tym materiale wideo, od razu drugi temat. Pan poseł Grzegorz Płaczek udostępnia w serwisie X na swoim profilu coś szokującego. Nie chcę antagonizować. Cytat. Ale to jednak jest nienormalne. Podczas gdy deficyt budżetowy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wyniesie w Polsce dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych, o ja tutaj dopowiem, że on zapewne przekroczy nie trzysta, a czterysta miliardów złotych lub wyniesie około czterysta miliardów złotych, gdy uwzględnimy wzrost zadłużenia w funduszach pozabudżetowych, covidowych i innych, których jest kilkanaście. Tym samym, gdy uwzględnimy liczenie wzrostu zadłużenia według unijnej metodologii E D P, szanowni państwo. A na ten moment dług publiczny już przekroczył dwa biliony złotych według tej metodologii na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ministerstwo Finansów potwierdza w odpowiedzi na moją interwencję poselską, że Polska wzięła na siebie spłatę odsetek za pożyczkę Ukrainy z Komisją Europejską. Pierwsza transza już za nami. Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, zgodnie z prośbą strony ukraińskiej i umową spłaty odsetek, Polska dokonała wpłaty pierwszej części zobowiązania w wysokości stu dwóch milionów złotych. To odsetki. Odsetki i kolejne wpłaty będą regulowane przez Polskę do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. No tu macie, szanowni państwo, treść tego dokumentu. Co tutaj trzeba powiedzieć? No to, że jeżeli dziecko was poprosi, O spłatę odsetek. Pomożecie, prawda? Ktoś z najbliższej rodziny. Sąsiad? Raczej się nie spodziewam, prawda? Że postanowicie za sąsiada spłacać jego długi, mówiąc krótko, bo odsetki to też zadłużenie. To narastające oprocentowanie od zadłużenia. Gdy kapitalizowane zwiększa wartość tego długu, gdy niekapitalizowane przechodzi w stan wymagalności i dostarcza dodatkowych problemów, o których nie będę teraz mówił, ale no sąsiadowi raczej nie, prawda? No to jak sprawić, by jednak będąc tym sąsiadem zadłużonym, podkreślam, będąc tym sąsiadem zadłużonym, by sąsiad dołożył mi się do mojego majątku, spłacał moje długi. Prośbą? Nie, po, nie posłucha. Logicznie rzecz biorąc, jakie argumenty mógłbym do mojej prośby dołożyć? Jakie argumenty, gdyby to była prośba rzeczywiście wyłącznie strony ukraińskiej, jakie argumenty mogłaby dołączyć, aby państwo polskie, konkretnie władze warszawskie, zadziałały przeciwko polskiemu interesowi narodowemu, w mojej opinii, to mój pogląd, do którego mam prawo i do wygłaszania go mam prawo na mocy artykułu pięćdziesiąt cztery Konstytucji R P. Jakie argumenty mia-, mogłaby władza w Kijowie dołączyć do tej prośby, by władza nad Wisłą się na to zgodziła i tym samym pozbawiała polskiego podatnika, polski budżet tychże środków w wysokości na razie stu pięciu, czy tam stu około milion, stu dwóch milionów złotych. No nie ma w mojej opinii takich argumentów, bo państwa, tak jak sąsiedzi, traktują się na dystans, a przynajmniej powinny. No to wobec tego, szanowni państwo, a może są inne przyczyny? Może groźba? Może szantaż? Patrz, afera podkarpacka. A może kupienie tego? Prawda? Myślę, że więcej komentarza nie trzeba. Reszta jest z komentowania, reszta komentarza tej sprawy jest zbędna. Trzeci temat, który omawiam w tym wideo. Ukraiński zamiast hiszpańskiego, niemieckiego czy francuskiego, dodam jeszcze angielskiego. Zmiany w nauczaniu drugiego języka. To pomysł pani Barbary Nowackiej, tej pani minister, która w opinii większości Polaków nie przejęzyczyła się, tylko celowo powiedziała o polskich obozach koncentracyjnych zamiast o niemieckich obozach koncentracyjnych w Polsce, bo to jest takie zaplanowanie, destabilizowanie Polski, zaplanowane w mojej opinii również umniejszanie Polsce na arenie międzynarodowej, ale nie to jest najgorsze. Najgorsze, że to jest tym samym dawanie argumentów wrogom Polski do tego, żeby na przykład świat uznał roszczenia z ustawy cztery cztery siedem i wiele innych kwestii. W Polsce przebywa obecnie ponad półtora miliona obywateli z Ukrainy, z czego około pół miliona stanowią dzieci. No i szanowni państwo, jeżeli tak, to Te dzieci, skoro tutaj mieszkają, powinny chodzić do polskich szkół, powinny uczyć się języka polskiego i oczywiście takiego języka obcego, jakie w polskich szkołach się proponuje. Języka obcego, który dzieciom polskim w polskich szkołach, języka, którego narodowi polskiemu jest potrzeba, gdy udaje się za pracą, czyli za chlebem, lub gdy udaje się na wypoczynek za granicę, prawda? Lub języka, który jest potrzebny, by tutaj go wykorzy- używać, wykorzystywać w pracy. A więc umówmy się, na ten moment to przede wszystkim język angielski, niemiecki, hiszpański czy francuski. I teraz co takiego się dzieje? Jak obecnie wygląda nauka obcego w Polsce? Obecny program nauczania języków obcych w szkole podstawowej dzieli się na dwa etapy. Pierwszy etap edukacyjny i drugi etap edukacyjny, jak tu Państwo widzicie. O tym, jakiego języka uczą się uczniowie, decyduje dyrektor danej placówki edukacyjnej. To on ustala szkolny plan nauczania, wymiar godzin dla poszczególnych klas i etapów edukacyjnych. I przy tworzeniu tego wszystkiego bierze pod uwagę możliwości szkoły. I co takiego się ma wydarzyć, jeżeli chodzi o język ukraiński, szanowni Państwo? Teraz puenta z serwisu supermamy kropka papilot kropka p l. W polskich szkołach może pojawić się nowy język obcy, ukraiński. Ministerstwo Edukacji Narodowej potwierdziło, że trwają prace nad wprowadzeniem ukraińskiego jako drugiego języka obcego w szkołach podstawowych i liceach. To odpowiedź na obecność ponad pół miliona ukraińskich dzieci w szkole, yy, w Polsce. Pytanie, czy emigracja Polaków do Niemiec, do Wielkiej Brytanii spowodowała, że tam w szkołach brytyjskich jest język obcy zaproponowany jako polski? Czy jest to decyzją ministra, ministerstwa, resortu edukacji wprowadzone? No nie. Drodzy Państwo, jaka jest druga strona tego medalu? No otóż w mojej opinii jest to po to, aby kuchennymi drzwiami w sposób haniebny i absolutnie bezczelny wprowadzać na razie możliwość z sugestią, być może to jest właściwy wybór, nauczanie, nauczanie języka ukraińskiego dla polskich dzieci. Ja się pytam, po co? Uczmy w polskich szkołach ukraińskich dzieci języka polskiego, historii polskiej, historii niezakłamanej. Również w sprawie rzezi wołyńskiej, a nie nakładajmy na polskie dzieci na razie za fasadą możliwości, a za chwilę już coś więcej. Brzemienia w postaci Doprowadzenia do konieczności uczenia się języka ukraińskiego. Tak to określę. Bo tym to jest dla mnie w mojej opinii. Podkreślam, to mój pogląd. Państwo możecie mieć własny. To wszystko w tym wideo. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Kolejnym razem pozdrawiam. Tomasz Piekielnik.